Kolejna dziś informacja, tym razem ze świata muzyki z kraju. Warszawski raper Pono nie żyje. Informację tę potwierdził zespół Z I P Skład na swoim koncie w mediach społecznościowych. Legenda polskiej sceny hip-hopowej Rafał Poniedzielski. Miał czterdzieści dziewięć lat. Zmarłego rapera pożegnał jego wieloletni muzyczny partner Wojciech Sokół Sosnowski. Raperzy stworzyli wiele wspólnych projektów, a prywatnie się przyjaźnili. Dzisiaj umarł mój przyjaciel, człowiek, z którym zacząłem nagrywać rap. Legenda indywidualista, szalenie zdolny, jeszcze bardziej uparty. Kocham cię, bracie, Pono. Do zobaczyska kiedyś, napisał Sokół na Instagramie. Do wpisu dodał zdjęcie ze wspólnego klipu muzycznego, na którym wystąpił z Poniedzielskim. Przyczyna śmierci muzyka nie została podana do wiadomości publicznej. To na razie wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.